Złom dobry wszystkim w sobotę wieczorem 6 lutego, godzina 22:12. Dzisiaj będzie taka dłuższa pogadanka przed monitorem zawodowego. Wczoraj o tej porze byłem na zbieraniu puszek, a dzisiaj niestety wiatr silny wieje, deszcz pada, więc herbatka, słynne już siorbnięcie zawodowego i przechodzimy do tematu, do tematów kilku właściwie. Film ten będzie nosił tytuł Męska decyzja. Męska decyzja, ponieważ ja, będąc mężczyzną, podejmę dzisiaj decyzję razem z wami pewną. Otóż, ale najpierw tutaj, no co tu pokazać? Będziemy jechać na żywo. Nie mam na ten filmik żadnego planu ani scenariusza. Po prostu będziemy razem sobie tu obserwować na ekranie zawodowego. Polecam oczywiście kanał. Do końca miesiąca będę polecał kanał Kumple Odzysku. Kumple Odzysku. Tak wygląda. Ma już 110 subskrypcji. Moje gratulacje dla Adriana, dla Roberta. Super kanał moim zdaniem. Wielki potencjał tkwi w tych chłopakach i myślę, że będzie sukces komercyjny. <laughs> Polecę dzisiaj jeszcze jeden kanał, ale to w drugiej części filmiku. A teraz przejdziemy do... A może teraz? Nie wiem. Przejdziemy do kilku komentarzy. Co? Chciałbym przejść do sekcji komentarzy razem z wami, skomentować kilka. Otóż u mnie pojawił się taki komentujący jakiś czas temu, chyba Tomasz Sieracki się nazywał. I tam elaboraty pisał takie długie, że życie moje nie takie, że nie takie, bo nie jest takie jak jego, prawda? No i ja się do tego odniosłem gdzieś tutaj w filmie Nocne Puszkobranie, mówiąc, że jest... Nie mam dźwięk wyłączony, bo głośniki mi harczą, stare głośniki już mam. Wiecie jak to... Człowiek jest biedny, nie ma jedzenia w domu, to też głośniki ma stare i także <laughs> musi pasować wszystko. Tomasz Sieracki tam coś pisał. Nie pod tym filmem wcześniej. Ja się tam odniosłem, no a potem go zablokowałem. No ale pojawili się następni dżentelmeni na moim kanale, których już postanowiłem nie blokować, bo myślę sobie tak, no nie ma sensu, skoro człowiek to blokuje, takie treści, to i tak za chwilę powstają nowe kanały, czy też nowe konta na Google i dalej się to wszystko wylewa. Także no i tak, zaraz będziemy polecać taki inny kanał. Szukam złomików w śmietniku, był film nagrany przeze mnie jakiś czas temu. No i tutaj Jest taki aktywny jeden dżentelmen bardzo. Nazywa się, nie wiem, czy to jest jego prawdziwe imię, nazwisko, ale... O, Krzysztof Jankowski, tak, Krzysztof Jankowski, taki, nie wiem, czy to jest Krzysiu, czy to jest Rysiu, nie wiem do końca, no ale taki ma jakiś pseudonim artystyczny, Krzysztof Jankowski. No i on tam się wyrażał, że w komentarzach, że ja wszystkich blokuję, nie? O, tu gdzieś jest napisane, że obawiam się, że dyskusja merytoryczna z tym panem nie będzie miała miejsca, zamiast tego będą obelgi i blokowanie. No i nie było ani obelg, ani blokowania. No ale pan Krzysztof Jankowski mnie nazywa kłamcą, więc nie wiem, to chyba ja jestem kłamcą. Miały być obelgi i blokowanie i nie było ani obelg, ani blokowania. Aha, i jeszcze zgorzkniały i pretensjonalny, który nienawidzi reszty ludzkości. No naprawdę, ten kanał prowadzę z czystej nienawiści do ludzkości. I no, sami wiecie, nie? Ale nie o tym. No i pan Tadeusz, przepraszam, pan Krzysztof Jankowski, pan Krzysiu czy pan Rysiu, nie wiem dokładnie, myli mi się to imię. On jest bardzo, bardzo aktywny na moim kanale, dlatego że ja na to pozwalam, prawda, że nie skorzystałem z takiej opcji blokowania użytkownika, więc jest aktywny bardzo, wszędzie pod różnymi komentarzami się tam udziela. No i, ale nie o nim chciałem. Mateusz Janiak, też taki inny dżentelmen się pojawił, Mateusz Janiak, który tutaj też, witam serdecznie, rozumiem, że o tych długich komentarzach, o których ja mówiłem w tym filmiku Nocnego Puszkobrania, odnosi się pan do mnie, ale powiem panu, że to dopiero początek. No nie do pana się odnoszę, tylko do pana, odniosłem się do pana Tomasza Sierackiego, no ale skoro pan chce się sam docenić, no to dobrze, może odnosi się pan do mnie, ale powiem panu, że to dopiero początek i uśmiech. No i pan Mateusz Janiak tutaj też elaborat raczył był napisać. Napisał, że jestem gdzieś tam, że może nie w tym, ale w innym, że jestem człowiekiem strasznie roszczeniowym i tak, no, że <clears throat> mam 50 lat, do niczego nie doszedłem, tylko będę, marzę, cud. W pana wieku, a może niewolnicy i tak dalej, no. Można poczytać, bo tych nie będę komentarzy usuwał. Wszystko sobie można poczytać. No i tutaj pan Mateusz Janiak czegoś nie rozumiał.
Z mojego postępowania, ale czegoś tutaj nie rozumiem, ale spokojnie pracuję nad wyjaśnieniem tego pana. Pan Mateusz Janiak podjął pracę, taką, nie wiem, czy to jest ciężka praca, czy nie, ale praca nad wyjaśnieniem tego pana, czyli mnie. Pana z dużej litery pisze, więc jest <clears throat> spośród tych dwóch, jeżeli chodzi o Krzysztofa Jankowskiego czy Mateusza Janiaka, pan Mateusz Janiak jest oświecony bardziej, bo wie, że pana się pisze z dużej litery. No i to sobie panowie dyskutują, dyskutują. Aha, i tu jeszcze pan chyba, ten drugi pan, nie wiem, gdzie to było, czy to było tutaj, czy w innym. A to potem się odniesiemy. Troszeczkę dłuższy będzie filmik dla stałych widzów. Myślę, że wy wytrzymacie. No i czekajcie, Krzysztof. Tu. Może ja spauzuję. Co sobie znajdę i się włączy pauza. No dobra, wątek, którego szukałem, jest na kanale, który chcę polecić, bo powstał oczywiście powstał taki nowy kanał, a znacie mnie, że ja lubię polecać nowe kanały, więc polecam Wam tutaj pan Krzysztof, Mateusz, przepraszam, Mateusz Janiak pisał, że pracuje nad wyjaśnieniem tego pana, czyli mnie. No i w tym samym wątku pojawił się zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec i polecę Wam ten kanał, obejrzymy go. Jest takie logo, 8 subskrybentów. Jak zwykle proszę Was, abyście dali czadu, abyście docenili tą twórczość tego, <clears throat> znaczy tak naprawdę to jest moja twórczość, nie? Ale nie wiem, czy to tak ładnie kraść czyjąś po prostu, czyjeś dokonania i mieć temat do wyśmiewania, no nie wiem, no tak sobie myślę, że chyba wolno, skoro tak robią, nie? No i tutaj, wiecie, pojawił się taki wątek. Są ciekawe oczywiście komentarze, takie pomysłowe tytuły filmów. Oczywiście są to moje filmy, nie? Pozlepiane i tak dalej. Jest. Są tacy właśnie o Krematorium Patologii. Ma jeden filmik, wybitne dzieło filmowe, możecie obejrzeć. Polecam, polecam. Subskrybentów ma <clears throat> jedną sztukę, ale to zawsze możecie zmienić też i podnieść tu trochę oglądalność i żeby chłopak się też zaczął rozwijać. Trochę tu ma fajny, ciekawy film, naprawdę warto obejrzeć. Obejrzałem go dzisiaj. Jest taki, no, na poziomie, powiem wam, na poziomie odpowiednim. No i Tutaj są moje treści na tym kanale. Nie wiem dlaczego. Czy to tak jest do końca legalne i zgodne z przepisami, z prawem. Nie znam się. Chodzi mi o taki tutaj wątek. Twórca tego kanału, czy też nie wiem, napisał, że ale ty widziałeś, jaka to kamienica, w której ja mieszkam. Po prostu piękna, szok, po prostu piękna. No i tutaj podany jest adres. Co do kamienicy, to zgadzam się z nim, jest wyjątkowa. Mieści się przy ulicy 3 Maja w Cieszynie. Proszę bardzo. Zapraszam do tej kamienicy wszystkich. 3 maja, dokładnie 3/1. Zapraszam na kawkę wszystkich mężczyzn, którzy mogą porozmawiać ze mną twarzą w twarz. Ja nazywam się Robert Kusiak, mieszkam w Cieszynie przy ulicy 3 Maja 6/1. Jest domofon, to na domofonie pierwszy przycisk, tam jest nazwisko Kusiak. I zaraz będzie wątek tej kamienicy dalej, powiem Wam, bo to wszystko jest razem jakby zespół naczyń połączonych, nie? No i kanał, wiecie, tutaj się rozwija, ma potencjał ogromny. I dzisiaj nowy filmik się pojawił na tym kanale. Nowy filmik. I prośba też się pojawiła. To filmik sobie sami obejrzycie, nie? Ale prośba się pojawiła tego. Jeśli mogę mieć prośbę, to dajcie znać znajomym i tak dalej, że można wesprzeć nowo powstałą inicjatywę społeczną Uśmiech. Może to jakoś się poniesie dalej. Być może też są entuzjaści marketingu sieciowego i drogi do sukcesu, a ja po prostu będę przedstawiał mały tutorial, jak to osiągnąć. No więc ja Ci pomogę, proszę bardzo. Pamiętajcie, zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec, no to jest ten kanał i ma tutaj prośbę, żeby dać znać znajomym, wesprzeć inicjatywę, więc wspieram tą inicjatywę, jak widać z mojej strony. Blokowałem pewnych ludzi, to były pretensje, że blokuję, potem przestałem blokować, to się wylało, no i bardzo dobrze, ale po co mi to jest potrzebne? No i pan Krzysztof Jankowski pod najnowszym tu filmem, który jest tak zlepiony z takich różnych moich oczywiście filmików, bo ten pan zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec, on chyba swojego nic nie potrafi stworzyć. I W kamienicy możecie sobie wejść na Google View, Google Map czy Google View. Jest to taka różowa kamienica przy ulicy 3 Maja 6 w Cieszynie. No i pan Krzysztof Jankowski tutaj wyraził się tak o mojej żonie. Fajny film, dużo mówi o jego rozdwojeniu jaźni, czyli o moim jakby rozdwojeniu jaźni. Jak się ma długi, to się je spłaca, inaczej się jest złodziejem. Ciekawe, czy państwo polskie ma jakieś długi wobec Banku Światowego. Jeżeli ma, no to jesteśmy wszyscy złodziejami. Obydwoje, czyli ja i moja żona, to nieroby i patusy. Więc zapraszam wszystkich do kamienicy przy ulicy 3 Maja 6. Przyjdźcie, obejrzyjcie, jak mieszkają nieroby i jak mieszkają patusy. Ale oczywiście jest domofon, są kamery wewnątrz, także nie może sobie wejść byle kto do naszej kamienicy. Tutaj właśnie mieszkają nieroby i patusy. To są takie slumsy, nie? Zapraszam Was na kawę, przyjdźcie, ale z własną kawą przyjdźcie, bo mi na kawę nie stać i tym bardziej na cukier, nie? Także przynieście kawę, cukier, ja mam tylko wodę w domu, nie? To wypijemy wtedy, bo my nieroby i patusy, nieroby, a poza tym to chory człowiek jestem. Także pan doktor Krzysztof Jankowski już tutaj diagnozę postawił też. Także, że jestem chory człowiek, więc bądźcie tacy, odwiedźcie chorego, no. <laughs> Odwiedźcie chorego. Polecam kanał. Oni myśleli, że jego kanału nie zauważyłem jeszcze, bo to są tacy inteligentni ludzie, wiecie. Ale ja go zauważyłem od początku, jak się pojawił. Fajne są komentarze, możecie też pisać, pewnie jest wolność słowa, chyba nie ma blokowania, bo to nie są, to są przeciwnicy blokowania komentarzy, więc pewnie myślę, że każdy będzie mógł coś napisać. Docenią to, nie? Na pewno, że się pojawicie. Także tutaj będzie można takie zlepki moich filmów oglądać. O, moją żonę też. Nie wiem, czy to prawo na to pozwala do końca, ale no. Jak pan zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec nie potrafi nic swojego, to niech korzysta z mojego. No niech ma. Niech ma. No i co, o czym chciałem wam powiedzieć, moi drodzy? No, działalność moją na tym kanale będę prowadził do końca lutego, bo po co mi to? Po co mi to, żeby pan Krzysztof Jankowski obrażał moją żonę? Mnie można obrażać, nie ma problemu, ale moją żonę? A ty znasz, panie Krzysztofie Jankowski, moją żonę? <clears throat> Naprawdę? Jestem mężczyzną i postanowiłem, że nie pozwolę, aby tacy wybitni dżentelmeni jak pan Krzysztof Jankowski wyrażał takie opinie niepochlebne na temat mojej żony, dlatego kończę moją działalność na serwisie YouTube. Dlaczego końcem lutego? Bo obiecałem chłopcom z kanału Kumple. O, tutaj oni są, poczekajcie, poczekajcie. Kumple Odzysku, że będę ich promował do końca lutego, więc dotrzymuję mojej obietnicy, będę tam coś nagrywał, żeby do końca lutego dojechać i zakończyć działalność na tym kanale. Na tym drugim kanale Robert Kusiak też zakończę działalność końcem lutego. Tam być może jeszcze wstawię coś do końca miesiąca. Będzie można mnie na Facebooku znaleźć. Jeżeli ktoś będzie chciał mnie znaleźć w ogóle, nie, to na Facebooku spróbujemy się tutaj odnaleźć teraz na żywo. Może teraz przeskoczę, bo jest tutaj inny Facebook jakiś. <laughs> Klawiatura moja tak wygląda właśnie. <laughs> Facebook mój jest tak, wygląda mój Facebook. Zapraszam serdecznie, można ze mną rozmawiać. Tutaj będę przedstawiał tylko jakieś sukcesy moje w LR-ze i tak dalej, dokonania, bo tam panowie też pisali, że w marketingu sieciowym nie odniosę sukcesu na pewno, bo to są eksperci od tej dziedziny handlu, więc na pewno wiedzą, ale ja jednak spróbuję ten sukces odnieść i zapraszam Was tutaj do mnie na ten. Przepraszam, że się uśmiecham tutaj, nie? W ogóle to takie niepolskie jest, no ale to ja nie mam też polskiego ducha do końca. Można tutaj coś napisać i tak dalej, jakiś komentarz zostawić. Grupę facebookową Antyśmieciarze, którą założyłem, przekażę komuś administrowanie tą grupą. I dzisiaj jeden widz napisał mi tam, że jakieś przepisy wchodzą nowe i Siemandero nagrał taki filmik na temat, że zamyka swój kanał. Moja decyzja nie jest związana z tymi przepisami. Tam Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji coś tam kombinuje, pewnie żeby opodatkować twórców, nie wiem. A moja decyzja związana jest z tym, że po prostu no nie potrzebuję tego, nie chcę tego, nie w moim życiu, żeby ktoś obrażał moją żonę. Nie jest to warte tego. Te zarobki, które tutaj mam, te parę stówek miesięcznie, to ja sobie poradzę bez tego. <laughs> Naprawdę. I jak się żyje w takim slumsie, w którym ja żyję, no to wiecie, no to tam to sobie poradzę, nie? To tam gdzieś puszek nazbieram, wiecie. Coś się tam kupi, jakąś suchą bułkę, nie? No, także kończę działalność, moi drodzy. Kończę działalność końcem lutego, coś tam się jeszcze nagra. Wspierajcie chłopców z kanału. Czekajcie, nie z tego, tylko z tego. Kumple Odzysku. Jeszcze raz Was proszę. To jest kanał z potencjałem. Chłopaki się starają, naprawdę. Sam będę śledził ich poczynania i będę tam wspierał, jak tylko będę mógł. No i jeszcze raz polecam Wam ten kanał drugi, który dzisiaj polecałem, bo tam prosił twórca, żeby wiecie, Tu go znajdziecie, nie wiem, szukam złomiku w śmietniku, taki mój filmik. I tutaj wątek jest taki, w którym ten kanał, jeżeli kto szuka, ten znajdzie. Pan Mateusz Janiak tutaj jest, o, i odpowiedzi trzeba nacisnąć i tutaj jest zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec, czyli to jest chyba o mnie mowa. I są 4 produkcje filmowe, złożone z moich produkcji filmowych, tak po złodziejsku trochę, nie? No i możecie oglądać, komentować. Zapraszam serdecznie. Jest dzisiaj 8 subskrybentów. Mam nadzieję, że do końca miesiąca to będzie 108, potem będzie, wiecie, 508, potem będzie 1008 i będzie zabawnie, naprawdę, naprawdę zabawnie. No, a ja się wycofuję. Decyzja moja nie jest podyktowana żadnym strachem, bo ja się takich <laughs> dżentelmenów nie boję. Naprawdę zapraszam wszystkich do mnie na kawę. Jeszcze raz przynieście swoją kawę i cukier, bo ja wiecie, z puszek samych to tylko na wodę mnie stać. Tak naprawdę. Tu w tym slumsie, gdzie mieszkamy i no to tyle. No. Kumple Odzysku, świetny kanał pana Krzysztofa Jankowskiego. Wszyscy tam możecie pozdrowić. On tutaj jest obecny właśnie w komentarzach. Jest. Oraz innych. No i tyle, no. To jest właśnie, aha, jeszcze tam przejdę na chwilę do tego kanału, jak się uda mi. I to, wiecie, o tu jest ostatni filmik, nazywa się Zawodowe unikanie pracy, nieprzeciętny człowiek, zagadka, czyli droga do sukcesu. No i tutaj byłem taki kiedyś chwiejny w decyzjach, raz mówiłem tak, raz tak. Ale było to szczere przed wami, więc to jest cena, którą się płaci za szczerość. Więc myślę, że nie warto być szczerym, nie? Nie warto być szczerym. Lepiej założyć maskę na twarz jak wszyscy i udawać kogoś, kim się nie jest, nie? Wtedy się lepiej na tym wyjdzie na pewno, nie? Bo to społeczeństwo nasze zakłamane, ono takich właśnie akceptuje ludzi, nie? A kto jest szczery nawet w swojej biedzie, to jest nieakceptowalne, nie? Musicie być obłudnikami. Dobrymi obłudnikami, dobrymi katolikami, obłudnikami. O właśnie. To jest takie polskie, narodowe. Dobrze, nie chcę być więcej kontrowersyjny. Filmiki moje będą takie do końca lutego spokojne, raczej bez żadnych kontrowersyjnych tematów, abyście mieli tylko rozrywkę, żadnych tam, wiecie, głębszych przemyśleń, broń Boże, bo to, jak już wspominałem, Henry Ford powiedział to słynne zdanie, że Myślenie to jest ciężka praca, dlatego niewielu ją podejmuje, prawda? Polecam zawodowy, nieprzeciętny roszczeniowiec. Dajcie tutaj czadu, niech się kanał rozwija, mój kanał się zwija, ten niech się rozwija. Macie nową jakość na YouTubie, nowy po prostu twórczość nowego rodzaju. Ja uciekam końcem lutego, zamykam, znaczy nie zamykam, to będzie cały czas trwało, a ja nie będę już tam nic robił. Tylko na Facebooku, tam będzie można się ze mnie naśmiewać do woli. Wszystkiego dobrego dla każdego od zawodowego.